Starostwo Powiatowe w Sierpcu z dniem dwudziestego szóstego stycznia bieżącego roku przystąpiło do udziału w projekcie Sprawny Samorząd w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki współfinansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego. Projekt Sprawny Samorząd jest realizowany na zlecenie M S W I A przez partnerstwo, którego liderem jest Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej. Działania projektowe są skierowane do pracowników dziesięciu urzędów partnerskich z województwa mazowieckiego i kujawsko-pomorskiego. Celem projektu jest podniesienie poziomu jakości usług świadczonych przez dziesięć urzędów poprzez przygotowanie kadry zarządzającej i pracowników urzędów do stosowania nowoczesnych narzędzi i technik zarządzania w administracji publicznej oraz wdrożenie narzędzi samooceny i ciągłego doskonalenia. Powszechny model oceny C A F jest narzędziem przeznaczonym dla jednostek administracji publicznej, mającym na celu poprawę zarządzania. Model skupia się na przeprowadzeniu samooceny, identyfikacji obszarów doskonalenia oraz wprowadzenie wymaganych usprawnień zarządczych. Metoda samooceny proponowana w ramach C A F opiera się na założeniu, iż osiągnięcie pożądanych rezultatów działań urzędu zależy od jakości przywództwa wpływającego na politykę i strategię organizacji, zarządzania zasobami ludzkimi, działania w zakresie nawiązywania związków partnerskich, zasobów i procesów zarządzania. Dzięki C A F organizacje wyrażające chęć wdrożenia systematycznego procesu doskonalenia swoich działań uzyskują proste, przystosowane do specyfi- do specyfiki sektora administracji publicznej narzędzie samooceny. Samoocena oparta o model C A F dostarcza informacji będących podstawą do doskonalenia funkcjonowania starostwa, między innymi poprzez identyfikację mocnych stron, identyfikację obszarów doskonalenia oraz opracowanie i wdrożenie zbioru dobrych praktyk, możliwość porównywania wyników z innymi jednostkami administracji publicznej z terenu Polski oraz innych państw członkowskich Unii Europejskiej. Przygotowanie starostwa również do aplikacji do Nagrody Jakości. Jednym z działań również metody C A F jest wdrożenie systemu analiz samorządowych S A S i w dniach jedenastego i dwunastego kwietnia bieżącego roku w Starostwie Powiatowym w Sierpcu odbyło się, odbył się cykl szkoleń w tym temacie.